Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Trzykrotnie słyszymy dziś słowa nie bójcie się. Tak samo zwrócił się do nas Jezus we wczorajszych czytaniach. Przypomina nam znowu, abyśmy się nie bali. Kogo albo czego? Nie możemy bać się ludzi, ponieważ nie są oni w stanie nas zniszczyć. Choć można zabić ciało, to nikt nie pozbawi nas duszy, którą podarował nam Bóg. Chrystus mówi wprost: duszy zabić nie mogą. Co mogą nam dać te słowa? Wielką radość i nadzieję. Radość, ponieważ Jezus zapewnia nas o istnieniu naszej duszy, która ma dążyć do Boga. W Nim może znaleźć wieczne szczęście. Przypomina nam to, że życie nie kończy się wraz z godziną śmierci tu na ziemi, ale ma przed sobą perspektywę życia wiecznego. Dzisiejsza nauka Chrystusa, kierując nasze myślenie na duszę, wskazuje wielkość i potrzebę życia duchowego. Troszczymy się o tak wiele tu na ziemi, a czy takie same albo choć podobne starania czynimy w kwestii życia duchowego? Łatwo zabiegać nam o to, co widoczne, co namacalne, a o to, co duchowe? W tym fragmencie Ewangelii Jezus trzykrotnie wzywa do tego, aby się nie bać i raz mówi nam, czego powinniśmy się lękać. Tego, który może nas zatracić w piekle. To jest sfera, której powinniśmy się wystrzegać, unikać trwania w niej. Nie możemy lekceważyć działania szatana. Nie możemy też trwać w grzechach, bez troski o nasze życie duchowe, o sakramenty.
Ta troska nie wykluczy upadków, grzechów czy trudności w naszym zatroskaniu o duchową sferę naszego życia, ale pozwoli nam na wzrost, da nam możliwość zbliżać się do Boga. Radość z posiadania przez nas duszy nieśmiertelnej i nadzieja na jak najlepsze życie wewnętrzne, życie duchowe, niech nas dziś prowadzą przez ten dzień, abyśmy nie lękali się walczyć o to, co boskie, o prawdziwe życie z Nim, o nasz udział w chwale nieba. Nie bójmy się.